Zakwasy. Pożądane zjawisko, to znaczy, że uczciwie wypłukiwaliście. Było zadane, było zrobione. Jak są zakwasy, to tylko się cieszyć. Ale oczywiście, żeby móc dalej tę treningową robotę wykonywać, zakwasy musimy jakoś tam neutralizować, jeżeli już się pojawią. 10 skutecznych sposobów na to, aby pozbyć się zakwasów. Po pierwsze, wybiegać to. Druga rzecz, masaże. Musimy rozmasować ten mięsień i ten kwasik nam pięknie zejdzie. Kolejna rzecz, wybiegać to. Po czwarte, masaże. No to musi być, tak. Po piąte, trzeba to rozbiegać jednak. No trzeba, trzeba. Tupu, tupu, szuru, szuru. Szósteczka, masaże. No to bo to rozmasujesz i to zejdzie, tak? Wybiegać. No rozbieganko jakieś, tak? Ósemeczka. Masaże. No tak. Dziewiąteczka. Widać to dziewiąteczkę? Trzeba to wybiegać. Oczywiście numer 10. Miodobranie. I teraz co robimy, żeby tych zakwasików ładnie się pozbyć? Wygrzebujemy ten miodzik ze spodu ładnie, elegancko. Robimy następującą czynność i wyklepujemy. I czujemy, jak tutaj z każdym takim klepnięciem ten zakwas nam wychodzi fantastycznie, odrywa się z tym miodem pszczeli. I zakwasy nie mają szans z nami. Nie mają szans, są w defensywie. No i można od razu iść już na jakiś fajny, wyborny akcencik teraz.